Maruś, ja już myślałem, że ty naprawdę zmądrzałeś, a jak widać dalej zachowujesz się jak pet. Po co publikujesz w internet informacje z prywatnej rozmowy? Doskonale wiedziałeś, że rozmawiam z organizatorami, że rozmawiam z Kasjuszem, że nie trenuję na ciebie, bo nie muszę na ciebie trenować. A to, że sobie od czasu do czasu popiję alkohol, no to kurwa mogę. No po co ja mam się na ciebie przygotowywać? Co ty myślisz, że ty mnie wejdziesz w oktagon i mnie rozpierdolisz? To kung fu szkielet mnie rozpierdoli? No zastanów się, co ty w ogóle pierdolisz. Yy, nawet jeżeli ty trenujesz te pół roku. Możesz sobie trenować nawet dziesięć lat na mnie, wchodzę i cię rozpierdalam w tym oktagonie. I nawet sobie mogę e, być e, na kacu, mogę być w cugu e, pijackim. I tak cię rozpierdolę. Nie dasz mi rady. Także, także skończ sobie te instastory w dupę sobie wsać, nie? Kung Fu Szkielet, Maruś, ty naprawdę wierzysz w to, że ty jesteś w stanie mnie znokautować? Co z tego, że ty trenujesz cztery miesiące, trenowałeś na karła, trzy miesiące trenujesz teraz, łącznie trenujesz siedem miesięcy. I ty myślisz, że naprawdę te siedem miesięcy pozwoli ci wejść do oktagonu i mnie znokautować? Przecież ty nie masz siły w rękach. Te, no nie wiem, te, <laughs> te kości się połamiesz, jak ty wejdziesz do klatki, chłopie. Co z tego, że ty będziesz mieć technikę? Co z tego, że ty będziesz mnie uderzać? Jak ja się raz na ciebie zamachnę, dostaniesz taką jedną bombę, kurwa, konkretną na twarz i już nie wstaniesz, Maruś. Będziesz leżeć w tym oktagonie cały zakrwawiony i ja ci gwarantuję, że nie zrobię już żadnego treningu. Nie zrobię, do, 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 do samej walki nie zrobię żadnego treningu, bo nie muszę na ciebie trenować, a ty sobie możesz trenować nawet te osiem miesięcy i tak przejebiesz. I tak, kurwa, tam stanie, jakie srogi w pierdol dostaniesz. Jedna bomba tylko wejdzie ci na twarz i już nie wstaniesz, gwarantuję ci. A, i pierwsze co zrobię, to wrócę na chatę, nachleję się, spalę całą paczkę fajek i tak będę robić codziennie. Będę codziennie najebany aż do samej walki. Żeby cię upokorzyć, czaisz? Żeby cię upokorzyć, wejdę tam na, normalnie na cugu pijackim i cię rozkurwię cię, rozkurwię cię za to, co pierdolisz. Marek, zgrywasz kozaka przez internet. Słuchaj, jeżeli jesteś taki kozak, to stań i porozmawiaj ze mną, e, bo wracamy tutaj chyba tą samą trasą z Wrocławia na Szczecin. E, na McDonaldzie staniemy. Wyślę ci zaraz pineskę na numer telefonu. Staniesz na tej samej trasie, pogadamy na spokojnie, a nie kurwa kozakujesz przez internet. E, zobaczymy, jaki wtedy kozak będziesz. Pineska kurwa leci, mam nadzieję, że, że nie stchórzysz, kurwa, że staniesz, że porozmawiasz jak facet, ten jak pizda, kurwa, wszystko w internet rzucasz. I co, Maruś, kurwa, takiego kozaka zgrywasz w McDonaldzie przy ludziach, tak? Weź tutaj, kurwa, zatrzymaj się przed wjazdem do Szczecina, zrobimy, kurwa, solówę na, na gołe pięści na, na, na trawie. Jest, kurwa, tutaj fajna miejscówa, ja ci zaraz pineskę wyślę i może, kurwa, tak się spróbujemy. Taki, kurwa, jesteś pewny siebie, że mnie rozpierdolisz, że mnie zajebiesz, no to dawaj, zatrzymaj się, zrobimy to, kurwa, po męsku, kurwa, jak prawdziwi faceci, albo zmieńmy, kurwa, zasady, na gołe pięści się napierdalajmy, ja nie mam żadnego problemu. Jesteś taki kozak, mówisz, że mnie zabijesz w oktagonie, to to, kurwa, zróbmy.